Cześć kochani. Dzisiaj krótki filmik o systemowym ruchu do śmierci. Z racji na to, że akurat niezależnie od tego, kiedy oglądasz ten filmik, no ja nagrywam go w święto zmarłych, tak? Przynajmniej tak nazywa się to, to święto w naszej tutaj rodzimej, tak, tradycji. Ruch systemowy do śmierci. Tutaj chodzi o to, że wielu ludzi doświadcza takiego uczucia życia, nie życia. Czuję, że żyję, ale jednak czuję, że nie żyję. Czuję, że żyję, ale jednak yy, czuję jakąś pustkę. <laughs> Czuję, że żyję, że idę do przodu. No, ale czuję tak, jakbym czasem nie szedł, albo w ogóle wracał do tyłu, albo jakbym był zastygnięty, tak? Yy, mało tego, w systemowy ruch do śmierci wkomponowuje się też chorowanie. Bardzo różne. Oczywiście choroby wynikają tam z różnych rzeczy, tak? I tak jak biologia totalna będzie mówiła, że z kwestii emocjonalnych, tak medycyna będzie mówiła, że z kwestii zupełnie innych, a prawda leży po środku. Są lekarze medycyny, którzy leczą holistycznie, tak? I patrzą też na, na tematy mm, stricte niezwiązane z takimi racjonalnymi rzeczami. E, chorowanie, ale także nałogi. Samobójstwo na raty, alkoholizm, papierosy, dragi. Przyjmujemy truciznę, tylko że w dawkach umożliwiających nam przeżycie to przyjmowanie. Natomiast no, koniec końców zatruwamy się i zmniejszamy potencjalną szansę na y, długość i komfort swojego życia. Y, systemowy ruch do śmierci można wliczyć również y, nadużywanie ryzyka, niewidzenia zagrożeń, przyciągania świadomego, tudzież nieświadomego wybierania sytuacji ryzykownych, tak? Nie chcę tu, broń Boże, obrazić ludzi uprawiających sporty ekstremalne, ale yy, ludzie, którzy uprawiają, yy, jak nie wiem, Władysław Marszałek, tak, yy, ślizgi, który no, po iluś tam latach yy, tych ślizgów na wodzie miał yy, więcej metalu w sobie niż kości, yy, czy himalaiści, też gdzieś tam nadużywają, yy, nadużywają yy, tego, znaczy, wkomponowują się w ten ruch do śmierci, tak? Jak ostatnio czytałem o jakiejś tam himalaistce, która zostawiła dwójkę małych dzieci, tak? I poszła na K dwa, nie wróciła, tak? No, każdy ma tam jakieś swoje priorytety, nie? I ona, można powiedzieć, że tutaj jest gdzieś tam pasja, ale jednak poszła ze świadomością, że tam jest potężne ryzyko, jedna z najbardziej śmiercionośnych gór. Systemowy ruch do śmierci. Słuchajcie, wszystko to, o czym mówię, to nie jest żaden pewnik, to nie jest matematyka. To są różnego rodzaju takie tropy, z których w przypadku, <laughs> już nie mówię, że ogółu populacji, ale każdego człowieka, część z tych tropów może być zupełnie nieistotnych, część może być lekko istotnych, część średnio, część bardzo, a jakiś trop może być strzałem w dziesiątkę i znam bardzo dużo ludzi, którym y, powiązanie różnego rodzaju y, tropów z przyczynami sprawiło, że dzisiejszy y, komfort życia znacznie, i to naprawdę znacznie się polepszył. Już nie mówię, że jestem jednym, jednym z takich ludzi, tak, ale tutaj no, nie będę gdzieś tam opowiadał o swoich osobistych sprawach. Natomiast Natomiast ruch do śmierci <laughs> zazwyczaj jest za kimś. W zasadzie są dwie przyczyny. Pierwszy jest za kimś, a drugi jest za intencją naszych rodziców, kiedy nas yy, posiadali, tak? Może omówię najpierw tą intencję, tak? No bo jednak my, czy przy poczęciu, czy przy fazie prenatalnej, czy przy porodzie dostajemy taki pff, lekki ruch do życia, tak? Lekki ruch do życia. Czasem warto się zastanowić, czy yy, nasi rodzice, <laughs> jak urodziliśmy się, albo nawet nie urodziliśmy się, jak zostaliśmy poczęci i dowiedzieli się, że mają dziecko, a byli w takiej, a nie innej sytuacji. Może mieli dzieci, może mieli taką sytuację wcześniej, taką sytuację jak inną. Czy pierwszą, mm, czy pierwszym, pierwszą reakcją wcale nie było tak, jak, no nie wiem, u, u mnie ostatnie dziecko, tak, jest, pięknie wreszcie. Tylko ich reakcja była, ja pierdolę. Co dalej? Co teraz? Tak? Myś, jednak pozwolono nam żyć, tak? Urodziliśmy się. Urodziliśmy się, mimo że gdzieś tam no, mogli tą ciążę, że tak powiem w cudzysłowie, spędzić, ale jednak urodziliśmy się, tak? Ale już samo to, że my gdzieś przez okres prenatalny yy, nasi rodzice borykali się z różnymi tematami związanymi z nami, tak? Że nie było to dziecko wyczekiwane, upragnione, a mogło być różnie, tak? Nie pamiętamy tego, ale wiemy mniej więcej, jaka była sytuacja. Samo to może się sprawić, że my się rodzimy z taką pieczątką, jakby intencyjną, tak? Rodziców, tak? Nie jesteś, bądź z nami, wychowamy cię, będzie pięknie, tylko jako takie zło konieczne, tak? To bywa <laughs> bardzo mocny bloker, tak? Jeżeli chodzi o późniejszą, późniejszy taki ruch do różnego rodzaju działania. Nawet gdybyśmy popatrzyli na system czakralny. Oczywiście system czakralny jest mocno umowny, tak? Nie jest daleko do jakiegoś sformułowania energia, tak? Niemniej jednak okej. Chodzi o to, że najniższa czakra, czakra korzenia, jest wtedy zastygnięta. A my oczywiście funkcjonujemy, tylko funkcjonujemy z tych wyższych czakr. Te wyższe czakry działają dobrze, jeżeli te niższe działają dobrze. Każda dotyczy wyższa, im bardziej wyższa czakry korzenia, nie korzenia, tylko korony, później dotyczy coraz bardziej tematów związanych, coraz mniej takich przyziemnych, tak, z funkcjonowaniem. Jeżeli my mamy czakrę korzenia zastygniętą, to często działamy z trzeciej czakry, która jest tutaj, czyli z manipury, z tej czakry, która jest odpowiedzialna za działanie, tak? I nasze życie często będzie udowadnianiem, że my ogólnie mamy prawo żyć, że my odwdzięczymy się za to, tak? Nie mamy tego naturalnego, jak czakra korzenia sprawia, że jesteśmy zakotwiczeni w życiu, w pracy, w rodzinie.
Nie. Nie będziemy mieli tego korzenia. Będziemy z tej trzeciej czakry udowadniać, że jednak jesteśmy godni, warci tego, żeby żyć, tak? Od samego początku, żeby odwdzięczyć się tak jakby rodzicom, tak? Już jest dziecko, które jest dla rodzica w dużym y, stopniu. Y, I to powoduje różnego rodzaju gdzieś tam zaburzenia, nie będziemy tutaj gdzieś tam dalej wchodzić, nie? No ale, ale wtedy to życie po prostu jest ciężkie, mimo że osiągamy różnego rodzaju y, cele swoje życiowe. Y, Dlatego, zamykając ten temat, tak, bo bardziej chciałem o tym, o tym drugim temacie powiedzieć. Sama intencja, ten popych, że my byliśmy planowani, chciani, że później byliśmy wychowywani z tym lekkim takim popchnięciem, zostawieniem nas jako kulka, która się toczy, yy, a nie za karę, a nie pokrzyżowaliśmy życie swoim rodzicom, gdzie gdzieś tam jest. Yy, mamy to w mitochondriach, czasami się dowiad- ludzie dowiadują w wieku pięćdziesięciu lat, że tak naprawdę zawsze to czuli, tak? Że ich pojawienie się na świecie sprawiło, że rodzice mieli dodatkowy problem, tak? A nie radość, tak? I my yy, wtedy całe życie będziemy udowadniali, tylko że później już tutaj <laughs> niekoniecznie rodzicom oni mogą już nie żyć, ale światu. Słuchajcie, dobra, to jest pierwsza rzecz. W ogóle samo powiązanie niektórych rzeczy, niektórych dzisiejszych efektów z przyczyną już bardzo dużo daje. Bo my świadomie coś tam połączyliśmy, zakończyliśmy jakiś wewnętrzny konflikt i dalej u nas na poziomie czasem nawet świadomym, gdzie sobie możemy to ułożyć wszystko, posortować, tak, w logicznym myśleniu, ale czasem nawet na poziomie podświadomym. My nie musimy tego rozkminiać. Samo to, że połączyliśmy dwie nitki, złączyły się, efekt jest taki, że tutaj ta kulka <laughs> świadomości u nas płynie inaczej i my w inny sposób podejmujemy decyzje, w inny sposób zaczynamy odczuwać życie, tak? Czasem może to być skok kwantowy, a czasem to może być delikatny, delikatny proces. Druga przyczyna to jest ruch za kimś. I tutaj akurat jest święto zmarłych, tak? Mamy ruch do śmierci za kimś nieopłakanym, niepożegnanym, nieprzeżytym, zarówno yy, jeśli chodzi o kogoś, kto nas opuścił, tak? Najbardziej oczywiście to są osierocenia, najba- yy, zwłaszcza w wieku przed dwudziestym powiedzmy rokiem życia. Najbardziej to są dzieci utracone, abortowane, poronione, zmarłe za wcześnie, yy, czy u naszych rodziców, czyli nasze rodzeństwo, czy u nas, tak, nasze dzieci. Jeśli chodzi o zmarłych, no to także mąż, żona, tak, brat, siostra, czyli nawet w życiu dorosłym, ale podkreślam, że im wcześniej, tym większy to ma wpływ, bo za nami jest przeszłość i jest ta dorosła, jest ta y, dziecięca i okres dojrzewania. Y, tutaj te rzeczy są ogólnie ważniejsze. Wiadomo, że później czynniki środowiskowe, dojrzewanie, życie to kształtuje i tutaj też są różnego rodzaju ząbki się pojawiają na tej naszej sinusoidzie życia. Y, Ale w mojej opinii, w moim odczuciu tamte rzeczy są ważniejsze, bo tam buduje się fundament tego, kim jesteśmy. Okej.
Mówimy o naszych przeżyciach, ale mówimy też o przeżyciach rodu. I nie będziemy patrzeć tam gdzieś x pokoleń, tak, o czym nie wiemy, o czym będziemy szukać na różnego rodzaju akaszach czy ustawieniach. Możemy, tak? Niemniej jednak dwa, trzy, góra cztery pokolenia. To jest najważniejsze. Później te tematy wygasają, ta ramka taka świat- pamięci pokoleniowej idzie dalej w kolejne pokolenia. To zazwyczaj są dwa, trzy pokolenia, góra cztery, pięć. Rzadko gdzieś tam dalej później. Te, te rzeczy później wygasają, które idą jak pałeczka rodowa. Yy, a więc mówimy o tym, że nasi rodzice, tudzież ich rodzice, czyli nasi babci, dziadkowie, też mogli zaznać jakiejś straty. Dwa pokolenia temu, w przypadku ludzi takich jak ja, mam pięćdziesiąt jeden lat, dwa pokolenia temu była wojna. Tam strata była przepotężna i odbywała się just like that, jeżeli można tak powiedzieć. I często nie było czasu, nie było miejsca, nie było sił na pożegnanie kogoś w sposób właściwy, bo nie można było okazywać potężnych emocji, bo nas by zmiotło z planszy, tak? Trzeba było wytłumiać. I bardzo często to zastygnięcie idzie w dół. Yy, jak pałeczka rodowa w pokoleniu. Słuchajcie, podam przykłady i to nawet nie <laughs> będę mówił o literaturze, tylko ludźmi, z, których, z którymi pracowałem i w zasadzie yy, mówię incognito, więc nikt się tam nie obrazi, ale na przykład yy, mężczyzna, który cały czas czuje tutaj cegłę. Moment, kiedy on sobie uświadamia cegłę w płucach, w oddechu, zastygnięcie. Ten moment, kiedy on sobie uświadamia, że jego yy, dziadek bodajże został zagazowany yy, w obozie, bo tam pochodzi z rodziny yy, cygańskiej, został zagazowany w obozie. Sprawia, że dzisiaj odczuwa to w całkiem inny sposób. Tak jakby <sighs> zdał sobie sprawę, że to jest taki dowód lojalności, że to jest ruch do śmierci za kimś. Inny przykład. Jest dziewczyna, której córka, tutaj już jest niestety po fakcie, popełniła samobójstwo. Za chłopakiem gdzieś tam. Okej, wiadomo, zerwanie jest problemem. Yy, nie, niemniej jednak nie każdy popełnia samobójstwo. Okej, możemy szukać różnych nitek, dlaczego, tak? Różnego rodzaju tematy mogą wynikać z bardzo różnych rzeczy. Niemniej jednak patrzymy tutaj na temat systemowy. A tam była babcia, która przeżyła wojnę i na wojnie straciła wszystkich. I która potem była przeźroczysta. Przeźroczysta. Każdy mówił, że babcia nie dożyje następnych świąt. A babcia żyła jeszcze pięćdziesiąt lat. Ale żyła, nie żyła. Ale żyła. Tylko że to życie było takie jak mimoza. A ta dziewczyna bardzo mocno miała kontakt z babcią. Ona się wychowała z nią, ona się nasłuchała tych rzeczy, ona tym przesiąkła. Ona na mocy tego, że my poprzednim pokoleniom, rodzicom, babciom, dziadkom, współczujemy w zasadzie, tak? Nawet jeżeli są trudni, współczujemy. Jest to z jednej strony piękne, ale z drugiej strony współczuję. Ja czuję to, co ty. I niesiemy to potem w życie jako swój własny bagaż, tak? Yy, tego typu yy, Poczucie cierpienia, wielkiego cierpienia, nieprzeżytego, nieopłakanego naszych bliskich yy, z ostatnich dwóch, trzech pokoleń może iść w nas jako zastygnięcie, tak jakby dosłownie. Jakaś przepotężna, irracjonalna siła nie pozwalała nam żyć pełnią życia, tylko jakaś część naszej osobowości chce żyć, bo my się składamy z części osobowości różnych, tak? W zasadzie to one są nasze, no nie my, ale one są nasze. A tutaj jest jakaś część, która nie chce żyć, albo która czuje, że nie żyje, bo tam ktoś zmarł i ta część po prostu jest zastygnięta z kimś tam. Inny przykład. Film Twój Vincent, tak? Piękny film, taki jak wcześniej przed chłopami, tymi malowanymi. Ci sami ludzie nakręcili Twój Vincent, bardzo doceniony film o Vincencie van Goghu, malowany tak jakby farbami olejnymi. No i mama Vincenta stoi przy grobie, z Vincentem małym, stoi przy grobie jego starszego brata, który zmarł bardzo wcześnie i płacze. A na Vincenta patrzy tak. Jej serce zastygło tam. Ona nie jest, tutaj już nawet nie mówimy, że <laughs> ruch do, do, do śmierci, że ona sama, tak? Bo te, ten temat tam nie jest rozwinięty, ale tu nie ma miejsca na miłość dla drugiego dziecka. Tam pękło serce, tam zastygło serce i nie jest w stanie się tutaj otworzyć na kolejne dziecko. I naprawdę y, mogę y, w, w, z pracy z ludźmi, z którymi pracowałem, mogę dziesiątkami wyliczać podobne, y, podobne sytuacje, analogiczne oczywiście, każde życie jest inne. Yy, oczywiście rodzic, nie każdy rodzic się tak będzie zachowywał, przecież to jest <laughs> oczywiste, że część ludzi przeżyje to i będzie wspaniałym rodzicem dla, dla innych. Niemniej jednak w części przypadków może tak być, bo pozostanie to gdzieś tam nieprzepracowane, pozostanie to yy, zastygnięte. Yy, poczucie, że no, jak tytuł kawałka Metalliki, To life is to die, tak? Yy, poczucie, że życie to jest życie, wiadomo, że gdzieś tam jest śmierć, a A poczucie, że życie to jest powolne umieranie, yy, jest w każdym z nas. I to, i to. Pytanie, że jeżeli ta część, że to life is to die jest większa, zazwyczaj przyczyny są tam, gdzieś idziemy za kimś, idziemy za, nie wiem, przykład też yy, bardzo bliski mi, yy, dziecko dwuletnie, matka usuwa ciążę. O czym dziecko nie wie, dowiaduje się po trzydziestu latach. I w tym momencie dziecko tak jakby czuło cierpienie i tej matki, i tego dziecka, tak? Yy, I abstrahując już od tematów tam yy, aborcja i tak dalej, bo ja osobiście jestem za dostępem do aborcji jak najbardziej, tak? I natomiast uważam, że po aborcji, przy aborcji powinno być opieka psychologiczna, powinna być opieka, która sprawi, że ta osoba nie będzie gdzieś tam po latach na poziomie gdzieś podświadomym odczuwała różnego rodzaju trudnych odczuć, tak?
Okej. Matka usuwa ciążę, cierpi. Zakładamy, że tutaj jest jakaś istota, tak? Możemy nazwać, czy to jest dziecko, czy to jest płód, okej, nie? Bo tutaj jest w różnym wieku. Dobra, niemniej jednak tam też ktoś znika. To dziecko zaczyna chorować. Po iluś tam latach łączy ten fakt, bo dowiaduje się, że faktycznie za-, zacząłeś chorować, kiedy miałeś dwa lata, ale też dowiaduje się, że matka w, dokładnie w tym samym miesiącu, kiedy to dziecko trafiło na, do szpitala na y, trzy miesiące, usunęła ciążę. Tak jakby to czuła. Wiecie, fizyka kwantowa dzisiaj udowadnia, że tkanka gdzieś tam w U S A, doświadczenie laboratoryjne, opisane, nie wiem, czy tam jakaś nagroda Nobla za to nie było. Tkanka pobrana czterdzieści kilometrów dalej, ta była pobudzana, tak? Różnymi bodźcami, a ta czterdzieści kilometrów dalej przez jakiś czas jeszcze reagowała, tak? No to <laughs> mówimy tutaj też o y, ludziach, tak? O tym, że czasem odczuwamy cierpienie naszych bliskich w sposób jakiś irracjonalny, tak? Y, czasem różnego rodzaju dolegliwości, y, a tak naprawdę, no, myślę, że kiedyś fizyka kwantowa czy matematyka wzorami matematycznymi to określi. Niemniej jednak ruch do śmierci jest za kimś. Za poronionymi, za abortowanymi, za osieroconymi, za Yy, zamordowanymi, czy w trakcie wojny, tak? Yy, tak jakby jakaś siła, yy, mimo że wszyscy chcą, żeby było fajnie, tak? Żebyśmy się czuli dobrze, żebyśmy mogli funkcjonować i żyć dalej. Niemniej jednak jakaś gdzieś tam podświadoma, irracjonalna siła sprawia, że my potrzebujemy, mamy zapotrzebowanie na wspólne cierpienie z tym rodem i nam nie wolno iść. Popatrzcie, to się dzieje nawet, no, ktoś może powiedzieć, że to irracjonalne, niemniej jednak Carl Gustav Jung chociażby mówił, że podświadomość, świadomość i nadświadomość dotyczy nie tylko jednostek, ale całych rodzin, grup społecznych czy narodów, tak? Polska martyrologia przez dwieście lat cierpienia zobowiązywała kolejne pokolenia, że ja pójdę i dam się zabić na barykadach kolejnych nieudanych powstań, tak jak mój ojciec, dziad, pradziad, tak? Nie wiem, prosty przykład. Tam ktoś zginął w Kościuszkowskim, pradziad, ojciec w czasie wojny napoleońskiej, przepraszam, dziadek, yy, yy, ojciec w powstaniu listopadowym, to ja pójdę, dam się zabić w powstaniu styczniowym. W beznadziejnym zrywie, bez szans na powodzenie, oczywiście bardzo romantycznym i pokazując, pokazującym, jak to się nie zgodziliśmy na opresję yy, yy, zaborcy, tak, moskiewskiego. Niemniej jednak był to, było to zbiorowe samobójstwo tak naprawdę, tak? Już nie chcę tu wchodzić tam w temat powstania warszawskiego chociażby, bo to już jest taki przykład bardzo mocny. Yy, Gdzie z jednej strony piękny, romantyczny zryw, pokazanie, mamy honor i tak dalej, natomiast z drugiej strony yy, całe elity, całe młode pokolenie wspaniałe, yy, przy okazji yy, ponad dwieście tysięcy cywilów ginie, tak, na, na tym ołtarzu. Na ołtarzu, w tym spojrzeniu, także ruchu do śmierci za pomordowanymi Polakami. Tak, jak Zbigniew Zamachowski w filmie Szczęśliwego Nowego Jorku yy, mówi, jak Linda się go pyta tam, dlaczego nie jesteście uśmiechnięci wy Polacy, nie? Dlaczego macie ten taki, no to mówił jeszcze zanim w internecie powstały memy z polskim uśmiechem, nie? Smiles in Polish. Yy, a Zbigniew Zamachowski, ziemniak, nazwisko gdzieś tam z, z jakiejś wsi na Podlasiu przyjechał do Nowego Jorku pracować i on mówi, ale z czego tu się śmiać? Wojny, nędza, bida, masakry były. No więc właśnie, no więc właśnie. Yy, no ale zejdźmy z, ze zbiorowej świadomości, mówimy tutaj o indywidualnej. Tak jakbyśmy obiecali naszym przodkom, tudzież dzieciom, które straciliśmy, tudzież rodzicom, których straciliśmy, albo rodzicom rodziców, naszym przodków, którzy zostawili czy kogoś, czy nas w potężnej rozpaczy, tak jakbyśmy obiecali, ja cierpię razem z wami. Ja cierpię razem z wami. I będę cierpiał. Mi, tak jakby mi nie wolno było wyjść z tego schematu, yy, bo wam współczuję, bo was kocham, bo niosę te wasze bagaże rodowe na swoich plecach. Yy, no właśnie, bardzo dużym uwolnieniem jest jakby uświadomienie sobie, ale kochani, ale to są wasze sprawy. Ja w ten sposób okazywałem to, że jesteśmy rodziną, że jesteśmy od was, że życie mam od was, że dzieli nas yy, wspólna krew, tak? Że dzieli nas wspólna rodzinna świadomość. Yy, I kiedyś do was dołączę. Nie wiemy w zasadzie, co jest po śmierci. Każdy z nas ma jakieś tam swoje przekonania, nie będę tutaj w to wnikał. Kiedyś do was dołączę. Ale kochani, teraz jeszcze pożyję. Nie, żeby udowodnić, że wy umarliście. Nie, nie. Teraz jeszcze pożyję po to, by swoim cudnym życiem okazać to, że jestem od was. Że mój hołd dla was, mój szacunek, moją wdzięczność za życie, mój szacunek dla waszego cierpienia, moim pięknym życiem, a nie wspólnym cierpieniem niesionym. Yy, tego typu spojrzenie, tego typu przemodelowanie gdzieś tam ukrytych przekonań dla wielu ludzi jest punktem zwrotnym w życiu nawet. Tak? To są bardzo proste rzeczy. Tu chodzi o to, żeby sobie gdzieś tam wszystko poukładać. Dla niektórych bardziej będzie to na logikę, a dla niektórych bardziej będzie to na poziomie emocji. Są oczywiście różnego rodzaju techniki yy, systemowe, tak, ustawienia systemowe, praca systemowa z rodem w technikach akademickich także, praca z przekonaniami, praca z częściami osobowości, chociażby I F S. Yy, I to działa.
Nie udowodnimy, że to działa tak zawsze i to tutaj, tutaj. Niemniej jednak niezliczona ilość ludzi yy, czuje wyraźną poprawę komfortu życia, tak? Mogą rozpisywać tą poprawę w jakichś testach, a mogą po prostu powiedzieć, wiesz co, no, no po prostu, nie wiem, no czuję się lepiej, nie? Mam tam swoje różnego rodzaju rzeczy, nie? Albo, albo przeszła mi ta cegła u niego. Albo czuję się lepiej niż na przykład dwadzieścia lat temu, a przecież się starzeję, nie? Ja osobiście mam pięćdziesiąt jeden lat, a czuję się lepiej niż jak miałem lat dwadzieścia pięć czy trzydzieści pięć. I to dużo lepiej. Yy, z różnych powodów, tak? Między innymi z tego. Yy, a też jako człowiek coś o tym mogę powiedzieć, bo jestem jedynakiem wychowywanym bez ojca, który matka zmarła, kiedy byłem nastolatkiem. I w zasadzie zostałem taki. Więc no, są różnego rodzaju rzeczy i na własnej skórze też się przekonałem o, o, o skuteczności tego typu spojrzenia. O domknięciu, o domknięciu niektórych rzeczy, w których funkcjonowaliśmy całe życie, a nawet nie wiedzieliśmy. Po to też nagrywam ten filmik, tak? Yy, więc ja zajmuję się tym też zawodowo, w tych technikach, które wymieniłem, tak? Yy, to nie jest, że obiecywanie gruszek na wierzbie, o, uzdrowisz się tutaj jakąś tam śmiertelną chorobę czy coś. Nie. Ale w dużej części możesz zrzucić inne światło na to, jak postrzegasz ogólnie życie. I czasami nawet jeżeli chorujesz, może ci mogą się zmniejszyć różnego rodzaju objawy, nie, albo czasem nawet zniknąć, niezależnie oczywiście od pracy medycyny tradycyjnej, która jest ważna, tak? To nie jest, że albo to, albo to. To jest uzupełnienie. Mnóstwo lekarzy tak pracuje, patrzy bardzo holistycznie, czyli patrzy ujmując y, o wiele więcej niż tylko tutaj, że dokręcę ci śrubkę, bo dam ci lekarstwo, i, a ty y, masz leżeć w łóżku. Jeżeli masz jakieś pytania, to pisz. Jeżeli uważasz, że tego typu yy, przekaz, który tutaj nagrałem, jest ważny, daj lajka, udostępnij, czy daj subskrypcję, tak, czy, czy daj follow, yy, bo ja o tym będę często mówił i, i mówiłem. Yy, tak czy owak, dziękuję za te spędzone dwadzieścia kilka minut. Yy, mam nadzieję, że yy, w jakiś sposób yy, troszeczkę to, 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 to gdzieś ta wiedza, to światło, ta, które, które, które gdzieś staram się nim troszeczkę posiać, że też stało się Twoim udziałem i, i że w jakiś fajny sposób wpłynie to też na Twoje życie. Wszystkiego dobrego i spokojności i życia. I życia. Żyj. Cześć.